Poza tym filmem, który właśnie widzicie, dzisiejszy vlog będzie w całości nagrany tą oto kamerą Sony X trzy tysiące. Jest to troszkę lepsza wersja mojej starej mini kamerki, którą nagrywałem. Powinna mieć lepszą jakość, mimo iż nadal nagrywam Full H D, to powinna mieć nieco lepszą jakość, ma szerszy kąt, ma lepszą stabilizację obrazu, lepiej sobie też radzi w ciemnościach. Ten vlog będzie takim jej pierwszym testem, pierwszymi szlifami. Pójdę na rower, żeby tak typowo ją na szybko, yy, stestować. Ta kamera miała ten mankament, że tutaj na soczewce ma takie już przebarwienie i przez to czasami światło się tak załamywało, że na filmach było to dość mocno widać. Tutaj myślę, że tego efektu nie będzie. Zapraszam na vlog.
Baby, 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 I go with you, yeah. Oh, and and I want you, no matter I want you.
E, podczas drogi tutaj uży-, używałem tej kamery na takim uchwycie. Już nie używam takich uchwytów ogólnie na rower. Jak pewnie ci, co mnie oglądają, to wiedzą, że ja w tej chwili po prostu kamerę trzymam gdzieś tam, e, jak jadę rowerem. No i tak też spróbuję zrobić w drodze powrotnej. I tu warto powiedzieć o minusach tej kamery, a minus właściwie jest jeden. Znaczy no jeden łączony. I największy minus tej kamery to to, że ona jest większa i cięższa. Niby niedużo, niby nie, nadal jest sportowa, nadal się mieści w kieszeni, ale jednak no robi to różnicę, robi to różnicę, zwłaszcza gdy wciąż jestem przyzwyczajony do tamtej kamery A Z jeden, którą wciąż mam i którą pewnie być może czasem będę używał. Nie wiem nawet dokładnie, jakie ustawienia mam na tej kamerce. Coś tam patrzałem, ale nie wiem, czy one są, że tak powiem, najbardziej optymalne. Yy, gdzie w ogóle jestem? Jestem w takiej oazie, którą znalazłem kiedyś zimą, jeżdżąc rowerem. Raczej tu się nie kręcą ludzie. No, oczywiście zdarza się, ale raczej jak tu przyjeżdżam, to zawsze jestem sam. Taka akurat teraz jest duży poziom wody, bo niekiedy to nie było tu tak, że, żeby ta woda spływała. E, taka moja oaza nad rzeką. Całkiem, myślę, że całkiem fajne miejsce, żeby sobie przyjechać, posiedzieć, wyciszyć się. Taka, nie jest to daleko, bo jest to niespełna, nie wiem, z pięć kilometrów od mojego miejsca zamieszkania. I właśnie przyjeżdżam tutaj się wychillować. Jak pewnie już zauważyliście, yy, ta kamera ma znacznie szerszy kąt. W tej starej też dało się to ustawić, ale kosztem stabilizacji. W tej kamerze jest jeszcze lepsza stabilizacja obrazu. Można powiedzieć, że w soczewce jest gimbal, który trzyma tą, ten, tą, ten ob-, tą soczewkę cały czas w jednakowej pozycji. I dzięki temu możecie widzieć szerszy kąt, co na pewno jest fajne, e, bez straty jakoś na jakości i tak dalej. Yy, kolejny plus tej kamery. <clears throat> Jak pewnie widzicie lub nie, w tej chwili, yy, mam ją na selfie sticku. Jak ją przyczepiłem, po prostu ona ma gwint, standardowy gwint, więc można ją przyczepiać do takich rzeczy, do, do tych, do statywów i tak dalej. Ta poprzednia nie miała tego standardowego gwintu, to znacznie, znacznie utrudniało mi wiele rzeczy. Kamera może nagrywać w cztery K, ale ja tego nie będę robił. Nadal używam Full H D, dodatkowo jeszcze w M P cztery, więc troszkę gorszej jakości. E, z tego względu, że te pliki mniej ważą i po prostu łatwiej mi się je montuje i nie mam takiego kompa, żeby dźwignął, e, cztery K jakieś dłuższe, dłuższe filmy montażu. Mimo wszystko, że nagrywam nadal Full H D, mam nadzieję, że ta jakość obrazu jest lepsza od poprzedniej kamerki. Jakość dźwięku jest nadal dobra, choć nie wiem, czy tam wszystko dobrze poustawiałem. I przede wszystkim, że już nie będzie tych, tych takich prześwitów słonecznych widocznych na obrazie. Kolejny duży plus jest taki, że mm, wprawdzie nie ma podglądu w tej kamerce, ale jest możliwość zmiany opcji. Co rozumiem przez zmianę opcji? Mogę sobie teraz ustawić z poziomu kamery timelapsa, mogę sobie ustawić zdjęcie, mogę sobie przełączyć jakość, mogę sobie zmieniać tutaj wiele parametrów, yy, po prostu z poziomu kamery. W poprzedniej za każdym razem, jeśli chciałem cokolwiek zmienić, to musiałem się łączyć przez Wi-Fi z telefonem. Przejdę może tu kawałek, żeby trochę odejść od tego hałasu. Yy, tą kamerę, za, ta kamera generalnie nowa kosztuje około tysiąc pięćset do tysiąc sześćset złotych i Sony już jej nie produkuje. Przestali je produkować niedawno, co znaczy, że już ciężko ją dostać nową, raczej jakieś leżaki magazynowe ewentualnie. Ja zakupiłem używkę, używkę w zestawie tylko z jedną baterią i z obudową wodoodporną. Eee, I zapłaciłem siedemset pięćdziesiąt złotych, co jest całkiem dobrą okazyjną ceną jak na, jak na tego typu sprzęt.
E, nie wiem, ile ta bateria będzie mi trzymać. Na razie nic, niewiele wiem o tej kamerze. Wszystko się pewnie okaże w praniu i ten vlog jest takim pierwszym testem tego nowego sprzętu. Dlaczego kupiłem akurat tą kamerę? Ja nad jej zakupem myślałem już chyba od przeszło roku. Jednak nie było gotówki albo po prostu, no nie wiem, jakoś nie było okazji. Yy, wahałem się jeszcze między D J I Osmo Action, jednak tam mm, jakość dźwięku jest tak słaba, że ona raczej jest przeznaczona typowo do zastosowań sportowych. Jak wiecie, ja tej małej kamerki nie używam do zastosowań stricte sportowych, ja jej używam po prostu do vlogowania, czy tam kręcenia sobie jakichś materiałów w podróży. I no, ta kamera ma dobry dźwięk. Na minus, że tutaj trzeba, e, mieć obudowę wodoodporną do wody, e, więc wtedy dźwięku nie ma za bardzo. A w D J I Osmo Action dźwięk jest słaby, ale też pewnie z tego względu, że można ją zanurzać w wodzie, jest wodoodporna, więc przydałaby mi się na kajak. No ale tych wypraw kajakowych nie ma aż tak dużo, żebym musiał kupować specjalnie jeszcze kolejną kamerę. Jak widzicie, kawałek się oddaliłem, a nadal mnie dobrze słychać. Fakt, że niewiele, no ale nieważne. Eee, kolejna rzecz, którą ma ta kamera, nie miała tamtej, to wejście mini jack mikrofonowe. Raczej rzadko, bardzo rzadko będę bym używał w niej mikrofonu, tego wejścia, ale lepiej mieć niż nie mieć taki bajer. No i tak to wygląda, taki pierwszy szlif z nową kamerą. Eee, sam jestem ciekaw, jak to wszystko wyjdzie i sam jestem ciekaw, jak mi się nią będzie operować w, w, w trakcie tych nagrywek. Teraz to ciężko stwierdzić. A, chciałem powiedzieć o filmach aktualnie. Aktualnie mamy wrzesień, mamy podobno ostatnie letnie ciepłe dni, aczkolwiek we wrześniu już czuć, że to powietrze jest inne niż, niż było w sierpniu czy lipcu. W ogóle jak przyjechaliśmy z urlopu i przywitały nas trzy dni deszczu w Polsce i temperatury koło piętnastu stopni, to no srogo jak na sierpień, srogo jak na sierpień. E, no korzystam, oczywiście standardowo korzystam z tych ostatnich ciepłych dni. E, teraz na kanale ukazuje się seria z Czarnogóry, jednak raz w tygodniu. Chciałbym te filmy wrzucać chociaż dwa razy w tygodniu, ale jest zasadniczy problem w byciu youtuberem, przynajmniej takim jak ja. Latem można powiedzieć, że najwięcej się dzieje, jest najwięcej materiału, jest najwięcej filmów, ale jednocześnie człowiek chce korzystać z tego lata jak najwięcej.
I przez to jest... Nie ma czasu, żeby montować. Znaczy, znalazłby się ten czas, ale szkoda czasu, żeby siedzieć na kompie, kiedy jest piękny dzień i, i dłubać przy tych filmach parę godzin. Z tego względu filmy są na razie raz w tygodniu. Teraz po serii czarnogórskiej wrzucę ten właśnie vlog, a już w czwartek zapraszam na drugą serię czteroodcinkową z Albanii. Po niej jeszcze będzie seria z Cypru i tym samym zamkniemy cykl podróżniczo-urlopowy z tego roku. Dobra, mm, nie przedłużam już dłużej, nie będę już więcej gadał. W drodze powrotnej nagram parę przebitek, już nie używając tego ustrojstwa, tylko po prostu po staremu. Zobaczę, jak to, jak to wyjdzie. I na tym w sumie, w sumie zakończę, więc taki, można powiedzieć, gównowlog, ale o to chyba chodzi w gównowlogach, czy we vlogach ogólnie, żeby były takie o niczym. Jeszcze może test dźwięku jadąc na rowerze.
No matter how so want you, baby, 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 I go with you, yeah. Oh, baby, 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 I go with you, yeah. Oh, remember, remember, I so want you. No matter how so want you.